Panie jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, ani zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Ani zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją matkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dzień.
Inscenizacja. Panie Jezu, wybacz nam nasze grzechy.
Patrzcie, jaki niedołęga idzie, jak brzydko jest ubrany. Spadaj stąd, nie chcemy cię tu.
Panie Jezu, wybacz nam nasze grzechy słowa i gardzenia słabszymi.
Masz szlugę? Mam, chodź do szkoły, tam nas nie zobaczą.
Dobra, szybko.
Nie zabijaj. Nałogi cię zniszczą. Dbaj o swoje zdrowie.
Widziałeś komórkę?
No w, w furtej partii, żebyśmy na niej zarobili.
Nie kradnij. Szanuj cudzą własność. Pomyśl, jakbyś się czuł, jakby tobie ukradli telefon.
Po co jeszcze cztery godziny będziemy siedzieć w szkole?
Nudy, pojedźmy do szkoły.
Nie wiem.
Nie kłam. Wagary to grzech lenistwa i kłamstwa.
Chodź zobacz, mam nowy filmik.
Jaki?
Jeszcze się pytasz?
Nie cudzołóż. Miej czyste myśli i serce. I oto ukazuje nam się Pan Jezus miłosierny. Kiedy wyznajemy nasz grzech, żałujemy za niego, postanawiamy się poprawić. Wybacz nam.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, działaj z mocą w nas. Działaj z mocą w nas. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, przemień smutku czas. Przemień smutku czas. I niech spadnie deszcz, Niech spadnie deszcz, błogosławi swych, błogosławi swych. Ojcze, obmyj mnie. Ojcze, obmyj mnie. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź.
Do jakiego wydarzenia? Tak, jak? Bardzo dobrze. Do zmartwychwstania, ale żeby przygotować się do tego zmartwychwstania, potrzeba nam rewizji naszego życia. I tak ta scenka doskonale ukazała nam, w czym my jesteśmy słabi, co nas zniewala, yy, gdzie musimy się poprawić, gdzie jeszcze musimy dokręcić tą śrubkę, bo ciągle upadamy. Tak mam tu przygotowane kilka yy, takich momentów, kiedy to człowiek upada, kilka takich podstawowych, można powiedzieć, grzechów. Ale tu otrzymujesz odpuszczenie wszystkich grzechów. Jedyne, co ty musisz zrobić, to uklęknąć i wyznać przed Bogiem ten grzech. Po imieniu nazwać. To jest trudne, ale jeżeli my się przełamiemy, to wtedy zobaczycie, że inaczej nasze życie będzie wyglądać. Kolejny grzech. Zapraszam Ciebie. No. Gniew. My lubimy się gniewać. To są tak zwane fochy.
My mamy fochy na innych. Kolejny grzech zepsucie. Proszę. Zepsucie. My przez towarzystwo, poprzez jakąś modę, która może jest nie tak w dzisiejszym świecie, my się psujemy. Tak samo jak coś otworzymy i się sfermentuje, my też się fermentujemy. Psujemy się, bo jesteśmy leniwi, bo kłamiemy, bo jesteśmy dwulicowi, pyszni, chciwi, zazdrośni, nieczystość, która wchodzi, gniew. Całkiem to wszystko to jest Jezus. Ten sam, który umarł za moje grzechy. Ten sam, który umarł na krzyżu w zastępstwie kapłana. Kapłan zastępuje Chrystusa wtedy. I nie mówisz to księdzu, tylko mówisz to Jezusowi. I zachęcam Cię, jutro będzie taka możliwość do skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania, sakramentu miłosierdzia, abyś też otworzył się na działanie Ducha Świętego, abyś też dobrze przygotował się do tego i powiedział prosto z mostu to, co Ci nie wychodzi, to, co Cię boli, to, co Ci się nie udaje. I wierz mi, Jezus, który umarł już przed wiekami za moje grzechy, które już się wydarzyły, które się wydarzą, ześle na Ciebie łaskę błogosławieństwa, łaskę miłosierdzia, łaskę Bożej miłości.
Tajemnicą w wymiarze Bożym jest całe to dramatyczne wydarzenie, które mocno nadwyrężyło zdrowie i siły Ojca Świętego, a równocześnie nie pozostało bez wpływu na kształt i owocność jego apostolskiej posługi w Kościele i świecie.
Mówił: dotykam w milczeniu waszych rąk, jako znak jedności i umocnienia. Chciał być tam, gdzie ból, łzy i rozpacz.
Nagle po tych latach pokochałem tego wspaniałego człowieka. Nagle dotarło do mnie, że jego słowo było skierowane także do mojego serca.
Jakbym prosił o wybaczenie, dotknięciem ręką gardła, później, będąc już na łożu śmierci, Ojciec Święty nadal kontynuował swoje przesłanie do nas.
Ale na miłość silniejszą od śmierci. Wszak Jego miłość pozostała z nami. Dlatego na czerni żałoby musiała zakwitnąć biel ufności i wdzięczności. Na ten znak nosiliśmy białe wstążeczki. siódmego kwietnia szliśmy, szliśmy w białych marszach, by jeszcze raz uświadomić sobie, że jest za co dziękować. dwadzieścia siedem lat wielkiego pontyfikatu.
Umarł w pierwszą sobotę miesiąca, dzień, w którym czcimy Matkę Najświętszą.
Panie Jezu, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Bum, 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 bum. Panie Jezu, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Bum, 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 bum. Panie mój, przychodzę dziś, serce me skruszone przyjdź. Skłaniam się przed świętym tronem Twym. Wznoszę ręce moje wzwyż, miłość mą wyznaję Ci. Uwielbiam Ciebie w duchu, uwielbiam w prawdzie Cię. Życie me oddaję Tobie, uświęć je. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Jezus daje pokój nam, Jemu składam dziękczynienie, chwałę serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem pierwszym mą, niepojęty w mocy swej, nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Tak mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest w ciemną noc i modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest, Bóg jest tu, dobry jest, każdy czas.
Szukam, szukam, nie ma, nie ma. Patrzę, patrzę, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę, nie ma, nie ma. Nie ma innego jak On. Nie ma innego jak Jezus. Nie ma innego jak On. Nie ma innego jak Jezus. O nie ma innego jak On.
Panie, na Twoje słowo zarzucę sieci. To zaś zamierzenie stało się fundamentem apostolskiej misji, jaką Chrystus przekazał Piotrowi, mówiąc: nie bój się, odtąd już ludzi łowić będziesz.
To się wróci, ten się nie smuci. Każdy święty chodzi uśmiechnięty, tylko nauczona jest zadowolona.
Zobaczcie na, na tym obrazie, prawda? Jan Paweł drugi jest bardziej widoczny czy mniej widoczny? Bardziej widoczny. A kto jest mniej widoczny? Matka Boża, prawda? Zobaczcie, że to jest, to jest przykład świętości. Świętości dziecka, prawda, do swojej matki. Prawda? Jan Paweł drugi w swoim życiu bardzo, bardzo umiłował Matkę Bożą. Prawda? To była jego druga matka. I tak my powinniśmy. Zobaczcie, jak to jest, to jest coś pięknego. Ja jak patrzę na, na ten obraz, ja chcę płakać czasem. Uwierzcie mi, dlaczego? Dlatego, że ja jak patrzę na, jak Matka Boża obejmuje Jana Pawła drugiego, to jest wszystko. To jest bez słów. Prawda? Każdy z nas, każdy z nas może być taką osobą, w tym białym, każdy z nas. I to jest osoba święta. To jest święty, przychodzi do świętych. Dzisiaj was zachęcam, żebyście, jak przyjdziecie do domu, żebyście tak mocno, prawda, przyszli do swojej mamy, do swojego tata i powiedzieli mu: ja Ciebie kocham. I to będzie Twój pierwszy krok do świętości.
To będzie twoja pierwsza szansa. To jest bardzo proste. To wymaga trochę wysiłku, ale przyjście w tak objęcia, objęcia do swojej matki, tak bardzo prosto. Powiedzieć, ja dzisiaj Ciebie kocham, ja zawsze Ciebie kocham. I to będzie już pierwszy, prawda, pierwszy raz nasz taki dowód tego, nasz dowód świętości.
Pan przemówił do Achaza, Achaza tymi słowami: Proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w otchłani, czy to wysoko w morzu. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę.
Czy to Chrystus, przychodząc na świat, mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, ale ziemi tworzył ciało. Całopalenia i ofiary na grzech nie, podda- nie podobały się Tobie.
Maryja zawierzyła całe swoje życie. Wszystko to, co było w niej, Panu dla Boga. Jak oddała całe życie Bogu. Jak wypełniła polecenie, które przyniósł do niej Archanioł Gabriel.
Boże Ojcze, Ty stworzyłeś człowieka z miłości. Spraw, byśmy tą miłością obdarzali się nawzajem we wspólnocie Kościoła. Ciebie prosimy. Modlimy się o intencje rodziców, nauczycieli i wychowawców, aby cierpliwie i wytrwale kształtowali dojrzałość powierzonych sobie osób. Ciebie prosimy.
Przynosimy Tobie, Panie Jezu, w darze chleb i wino, które za chwilę staną się Twoim ciałem i Twoją krwią.
Pański niech zawsze będzie z wami.
Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże, prowadzi, umacnia, poprze pomoc Ojciec i Syn i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Szczęść Boże.
Twoje usta i